Cześć, ja nazywam się Maxplaier, witam was, jak widzicie po tytule, w wielkim giveawayu. Mam do rozdania wam kilka bardzo fajnych rzeczy. Otóż byłem sobie na P G A jakiś czas temu, bo wiecie, odbywało się coś takiego jak P G A i zdobyłem tam, że tak powiem, zdobyłem, kupiłem bądź wygrałem e, kilka ciekawych rzeczy, które chciałbym po prostu wam e, rozdać. Tak po prostu. I no myślę, że e, taką najlepszą formą, że tak powiem, zgłoszenia się do powiedzmy tego giveawaya, konkursu, zwał jak zwał, będzie po prostu napisanie jakiegoś komentarza pod y, tym filmikiem i w takim przypadku już będziecie, że tak powiem, brani pod uwagę, tak? Ja potem e, za jakiś czas będę losował nagrody i będę pisał do e, tych osób, które faktycznie wygrały. Ale co jest do wygrania, moi drodzy? Mam tutaj kilka rzeczy, które wam pokażę. Nie ma tutaj żadnych miejsc, nie ma żadnej tutaj e, żadnego podium, że ktoś coś musi zrobić, żeby wygrać lepszą nagrodę. Nie, to po prostu są randomowe e, nagrody i nie ma tutaj żadnej kolejności, jeżeli chodzi o dobór tych nagród, tak? Ktoś, kogoś powiedzmy wylosuje, to wygra jakąś tam daną rzecz, którą akurat będę losował. W następnym odcinku oczywiście, w następnym jakimś tam vlogu z, z yy, ogłoszenia wyników, tak? Jeżeli chodzi o pierwszą rzecz, którą mam, to mam dla was coś takiego. Podkładeczka pod myszkę firmy Genesis z napisem I love gaming. Bardzo fajna, myślę, że komuś się na pewno przyda, dobre wykonanie, solidna, także myślę, że jak najbardziej warta, żeby ją wygrać. Dobrze. Następną rzeczą jest taki oto fajny powerbank, nie wiem czy widać. Ten, tego akurat powerbanka wygrałem w konkursie, więc, więc yy, yy, fajna, fajna sprawa. Naprawdę jest dobry, ma trzy tysiące megaamperogodzin, więc myślę, że jest to naprawdę spoko urządzenie. Bardzo, yy, bardzo, no to jest dużo, tak? Myślę, że na jedno ładowanie powinno starczyć. Także taki powerbank jest też tutaj do zdobycia, moi drodzy. I teraz przystępujemy już do chyba waszej ulubionej części, czyli do ulubionych nagród, czyli gry. Mam wam do rozdania sześć bardzo e, fajnych gier, które kupiłem na P G A specjalnie dla was. Pierwszym, e, pierwszą grą, e, pierwszą, że tak powiem, płytką jest coś takiego. Są to dwie części gry Star Wars Knights of the Old Republic. Jest to część pierwsza i druga, także naprawdę bardzo fajny, e, bardzo fajny zestawik. Naprawdę gry są po prostu świetne i każdy fan Star Warsów naprawdę powinien w te gierki zagrać. Są naprawdę bardzo dobre. E, <laughs> trzymając się jeszcze Gwiezdnych Wojen, mam dla was taką oto gierkę. Jest to Lego Star Wars Complete The Complete Saga, czyli mamy tutaj, że tak powiem, jakby dwie części Lego Star Wars z epizodami od jeden do sześciu. Także też naprawdę bardzo fajne, jeżeli powiedzmy jesteście, e, nie wiem, macie rodzeństwo, kolegów, czy chcecie sobie zagrać e, właśnie z kimkolwiek, to ta gierka jest naprawdę dla was, jeżeli jesteście też fanami Gwiezdnych Wojen, bo to przede wszystkim dla fanów Gwiezdnych Wojen, to ta gierka naprawdę jest w porządku, polecam.
E, kolejną grą to, moi drodzy, jest gra horror i jest to Knock Knock. Nie wiem, nigdy nie grałem. O Jezu, nie widać. Och, teraz widać. Troszkę mi się ekran, że tak powiem, odbijał. Nigdy w tą grę nie grałem, ale oglądałem filmy na YouTubie i naprawdę wiem, że gra jest, jest creepy, jest straszna, więc jak ktoś lubi dobre horrory, to Knock Knock jest grą dla niego, także ta gierka także będzie do zdobycia. Eee, czwartą grą jest to naprawdę coś ciekawego, jest to Tropico Dictator Pack. Eee, znajduje się tutaj, e, czte, znajdują się tutaj cztery części Tropico, jeden, dwa, trzy i cztery, z tym, że do jedynki mamy jeszcze dodatek, do trójki mamy dodatek i do czwórki też mamy dodatek już w pakiecie, także naprawdę spoko, spoko kolekcja, także Tropico Dictator Pack to kolejna gra. Następną, piątą grą jest to naprawdę, naprawdę dobry tytuł, a mianowicie Chivalry Medieval Warfare. Jest tutaj, to jest forma gamebooka, jest to książka plus gra. Yy, niestety nie ma tutaj dodatku Deadliest Warriors, tak, jeżeli dobrze pamiętam. Jest tutaj podstawowa wersja gry, tylko i wyłącznie Chivalry e, Medieval Warfare. Ale gierka naprawdę w porządku, jeżeli lubicie średniowiecze, lubicie napieprzanie się mieczami, rycerzy i tak dalej, to to jest gra naprawdę dla was, także jest to do wygrania. I ostatnią grą w tym giveawayu jest to gra wyścigowa, a mianowicie M X G P. Jest to, z tego co wiem, gra motocrossowa, tak? Ścigamy się tutaj motocrossami. Nigdy w tą grę nie grałem, ale mam nadzieję, że ktoś lubi takie gry i może ją zdobędzie. Są to oficjalne mistrzostwa M X jeden i M X dwa. Także naprawdę e, powinna ta gra być bardzo dobra. Mam nadzieję, że ten, kto ją wygra, to ta gra mu się spodoba. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o e, nagrody w tym konkursie. Myślę, że kolekcja e, jest naprawdę spora. Gry wyglądają w ten sposób. Cały pakiecik dla Was. Tam oczywiście jeszcze powerbank i podkładeczka. Także, tak jak mówiłem, jeżeli chcecie się zgłosić, wystarczy tylko napisać cokolwiek, jakikolwiek komentarz i w tym momencie się zgłosicie, ale oczywiście nie ma tutaj znaczenia ilość komentarzy, tak? Ja będę po prostu tutaj spisywał te osoby do mojego programu losującego. Będę losował później na odcinku i będę się z tymi osobami kontaktował. W ten sposób będzie to, yy, będzie to miało miejsce i najlepiej by było, gdybyście podawali w komentarzach swoje maile, bo wtedy łatwiej będzie mi się skontaktować z wami, tak? Bo jeżeli yy, nie napiszecie maila, to kontakt na YouTubie jest troszeczkę tutaj mm, troszeczkę, że tak powiem, ograniczony, utrudniony i ktoś może się podszyć pod was, tak? Także chciałbym uniknąć takich sytuacji. E, dlatego podawajcie mi najlepiej maile, e, w komentarzach i to będzie, e, myślę, że spoko opcja, jeżeli chodzi póź-, później o, e, kontaktowanie się z wami, tak? Jeżeli ktoś z was wygra. Także to by było na tyle. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten wielki giveaway. Mam nadzieję, że nagrody wam się podobają, że chętnie weźmiecie udział w tym konkursie. E, no i cóż, to by było na tyle. Także powodzenia wszystkim i na razie. Cześć!